Dziękuję za wstęp Irkowi, mojemu mężowi kochanemu, bo już się bałam, że powie wszystko i zaraz nie będę miała co powiedzieć. E, tak, gdzie chcę dzisiaj powiedzieć o, o świetle, ale zanim e, krótkie świadectwo moje, e, właśnie tych spotkań uwielbienia. Spotkaliśmy się cały zeszły rok, pięknie zakończyło się uwielbieniem z Mateo. I kiedy przygotowałam kolejny post o uwielbieniu, że zaczynamy miesiąc, że chcemy już uwielbiać Boga we wszystkim, co w tym miesiącu będzie. I tak sobie spojrzałam na ten zeszły rok, spojrzałam sobie na to, co się wydarzyło od września i pomyślałam sobie, że Bóg w mojej głowie daje mi więcej, niż ja sobie uświadamiam i rozumiem. Oczywiście chcę widzieć cuda, chcę widzieć wielkie rzeczy. Na razie widzę te mniejsze, a chociażby sytuacja nogi mojego męża. No nie planował, żeby sobie ją uszkodzić, ale o co chodzi? W każdym momencie po tym wydarzeniu jego pasja to piłka, więc grał w piłkę, uszkodził sobie Achillesa, szybka akcja, szpital, izba przyjęć. Ja nie będę wymieniała nazwy szpitala, niektórzy go nie lubią. Ja go też kiedyś nie lubiłam, ale moim mężem zajęli się bardzo dobrze. I właściwie w każdym momencie tej sytuacji, jakby w innych też, tak, w sytuacji naszych dzieci, w tym, co się dzieje gdzieś tam w szkołach, w klasie, jakby nie ze wszystkiego zawsze, jeżeli chodzi o mnie, jestem dumna i nie zawsze chciałabym, wolałabym pewne rzeczy załatwić inaczej. Natomiast widzę w każdym dniu, że to się dzieje naprawdę, że ja uwielbiam Boga, a Bóg chce się troszczyć i moje serce jest otwarte na tą troskę. To nie jest tak, że jak nie będę uwielbiała, to Bóg się nie zatroszczy. Zatroszczy się. Natomiast moje serce, moje oczy to widzą. We mnie budzi się wdzięczność. I to, co Irek mówił, że mówiliśmy o tym, że Słowo Boże jest jak miecz obosieczny, czyli oddziela dobro od zła, oddziela moje pragnienia, moje myśli od tego, co jest myślą Boga. Że Słowo Boże jest jak miód, że jest słodkie, że Bóg jest słodyczą, że każde słowo Pisma jest przepełnione słodyczą Boga, obojętnie czego dotyczy. I dzisiaj chcemy powiedzieć o, o tym, że Słowo Boże jest światłem. Właściwie wychodząc z poprzedniego spotkania, już wiedziałam, że to będzie ten fragment. Cały miesiąc z tym, z tym wersetem chodziłam I podzielę się tym, co Pan Bóg włożył w moje serce. Psalm sto dziewiętnasty, najdłuższy z psalmów, ale zajmujemy się tylko tym jednym wersetem i zobaczymy inne. Fragmentów jest całe mnóstwo, zobaczymy tylko kilka jeszcze dotyczących światła. Twoje słowo jest lampą dla moich stóp, jest światłem na mojej ścieżce. I rzeczywiście to, co Irek powiedział, jest prawdą, że jakby światło jest tym, co oświetla moją drogę. Natomiast to nie jest tylko tak, że to światło jest i rozprasza tylko ciemności. Ciemności mojego życia, mojego serca, ale to światło ma o wiele większe zadanie, dużo mocniejsze i też o tym chcę powiedzieć. Po pierwsze, musimy sobie uświadomić, czym było światło w czasach Pisma. Tam nie było pstryczka w ścianie, kiedy wchodzili do swojego mieszkania. Nie mieli czołówki, kiedy szli do piwnicy albo ciemną ścieżką, albo sobie świecili gdzieś tam. Takich rzeczy nie było. Źródła były takie. Ogień, który zmienił ludzkość, życie ludzkości niesamowicie. Było słońce, czyli to światło dzienne. I była lampa, której paliwem była oliwa, czyli też potrzebowała czegoś, żeby świecić. To były trzy główne źródła tego światła. To jest Stary Testament. W Nowym Testamencie jest to wszystko, ale przychodzi jeszcze ktoś, kto nazywany jest światłem. Jezus. Ale zajmijmy się najpierw tymi fizycznymi, tym fizycznym światłem, które jest. Jest światło słońca. Na razie mówię, co się dzieje w przyrodzie, ale już otwórzcie się na to, co Pan Bóg, co Duch Święty chce wam powiedzieć o tym, co jest w Słowie i za chwilę też do tego dojdziemy. Słońce daje życie. Bez słońca nie jesteśmy w stanie funkcjonować. Rośliny nie rosną, ludzie nie rosną, nie jesteśmy w stanie przetwarzać pewnych rzeczy w naszych organizmach. Ona, ono nas ogrzewa, przy nim wypoczywamy. Ono sprawia, że, nie wiem, witaminy, tak, rozwijają się w naszym ciele. Powoduje, że czujemy się szczęśliwi. Brak słońca, brak światła, kraje, które tego światła nie mają, większą, mają większą ilość depresji, tak? Ci ludzie trudniej znoszą ciemności i szarość.
Słońce jest nam potrzebne, żebyśmy mieli pożywienie, żebyśmy mieli życie, żebyśmy mieli poczucie szczęścia i dobra. Ogień. Raz odstraszał zwierzęta w nocy, czyli był czymś, co nas, co człowieka chroniło. Ogień sprawił, że mogli jeść mięso niesurowe, rozdarte zębami, tylko mogli sobie zjeść ciepłe mięsko, ciepłą rybkę, usmażoną, upieczoną. Poprawiło też jakość życia człowieka. I to też się przekłada na to, co widzimy w Piśmie Świętym. Kiedy widzimy, kiedy słyszymy o ogniu i tu już zaczynamy jakby odnosić to też do Boga. Jak się Bóg objawił Mojżeszowi? Gorejącym. Kiedy Izrael szedł przed pustynię, kto oświetlał im drogę? Słup ognia, a w tym słupie ognia był Bóg. To ma być światło. Światło ma być tym, co też ma prowadzić nas. Lampa oliwna. Były mądre i głupie panny. Wszystkie miały lampy, ale nie wszystkie miały oliwę. I Bóg jest tym, który oddzielał światło od ciemności. Czytaliśmy o tym niedawno. Jako wspólnota czytamy Stary i Nowy Testament. Pierwsze, co czytaliśmy w tym roku. I mamy pierwsze zdanie, że Bóg stworzył świat, oddzielił ciemność od jasności, jasność od ciemności. Bóg jest tym, który rozświetla. Bóg jest tym, który ochrania. Bóg jest tym, który daje życie. Bóg jest tym, który daje ciepło. Zmartwychwstanie kiedy nastąpiło? O poranku. Światło walczyło z ciemnością. Jasność rozproszyła grób, odsunęła kamień, oślepiła strażników. Światło to jest potęga. Kiedy czytamy, że Twoje słowo jest światłem, czyli Ty jesteś światłem, Ty jesteś potęgą, która może zrobić takie rzeczy. Słowo Boże ma w sobie światło Boga. Nie jest to jedyne źródło. Sakramenty, nasza modlitwa indywidualna. Ale Słowo Boże jest jednym z tych źródeł, gdzie my możemy czerpać światło. I często mówimy, że Duch Święty nas oświeca, że kiedy stajemy w świetle, poznajemy prawdę o nas, że widzimy nasze grzechy. To wszystko jest prawda.
Ale Bóg się na tym nie zatrzymuje. Bóg się nie zatrzymuje na pokazaniu nam grzechów, bo to by była tylko sprawiedliwość. Bóg idzie dalej. Bóg chce być w naszym życiu tym, czym słońce w przyrodzie, tak? Chce nas ogrzać. Chce przemieniać nasze wnętrze. Jego światło to może. Bóg chce dawać nam życie. Sprawiać, że jakość naszego życia będzie lepsza. Że będziemy się mogli karmić lepszym pokarmem. Takim już, wiecie, przyprawionym. Że to nie będzie tylko ciągle surowizna. Ale to już jest coś smacznego, coś ciepłego, coś, co daje siłę. Tym chce być Bóg w naszym życiu, nie tylko osądzić, ale jeżeli Bóg ci pokazuje grzechy, ciesz się, dziękuj i uwielbiaj. Bo znaczy, że On już je przyjmuje, że On już je zabiera, że On ci daje siłę, żeby z tym walczyć. Być może całe życie. Ale oprócz tego, że ci to pokazuje, daje ci światło. I chcę tu przywołać kilka fragmentów <clears throat> innych. Kohelet, jedenasty rozdział. Przyjemne jest światło i miło oczom widzieć słońce. A skoro to jest w Piśmie Świętym, to nie chodzi tylko o słońce na niebie. Czyli Bóg nam daje radość, Bóg nam daje słońce, Bóg nam daje siebie. Bóg oświeca nasze wnętrza. Ewangelia Łukasza. Teraz, o władco, pozwól odejść słudze Twemu w pokoju według Twego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów. Światło <coughs> na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Chrystus, który przychodzi do mnie, który mnie zbawił, jest moim światłem. To jest coś znacznie więcej niż ogień, to jest coś znacznie więcej niż słońce, to jest coś znacznie więcej niż lampa oliwna. A wszystkie te rzeczy są nam potrzebne. Wszystkie te rzeczy zmieniały życie ludzi. To o ile bardziej Bóg zmienia moje życie. Z Ewangelii Jana. Oto znów przemówił do nich Jezus tymi słowami. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemnościach, lecz będzie miał światło życia. W Jezusie w świetle jest moje życie i twoje życie. Nie wiem, z czym dzisiaj tu przyszedłeś, czy przyszłaś, ale Bóg, czyli nie chce cię skrytykować, nie chce cię osądzić, ale chce rzucić światło na tą sprawę, na tą sytuację, na to wydarzenie, na tą relację. Chce to rozgrzać, być może rozpuścić, roztopić to w tobie.
Drugi Koryntian. Albowiem Bóg, ten, który rozkazał ciemnościom, by zajaśniały światłem, zabłysnął w naszych sercach, by olśnić nas jasnością poznawania chwały Bożej na obliczu Chrystusa. To światło jest też po to, żebyśmy my mogli poznawać Boga. Już wiemy, a jeżeli nie wiemy, to, to się dowiemy. Poznać w Piśmie Świętym to nie znaczy zrozumieć, ale to znaczy doświadczyć, to znaczy być blisko. Psalm dwudziesty siódmy. Pan światłem i zbawieniem moim, kogóż mam się lękać? Pan obroną mojego życia, przed kim mam się trwożyć? Święta Tereska mówiła, ja i Pan, Pan Bóg to większość. Jeżeli coś się dzieje w moim życiu, jeżeli idę z Bogiem, to nikt nie może mnie w cudzysłowie zabić. A nawet jeżeli mnie zabije, tak, to zwyciężam w inny sposób. To zwycięża coś, co daje mi, nie wiem, nowe umiejętności, pokorę, siłę, umiejętność przebaczania. Rzeczy, które, które Bóg chce, żeby były w nas. Efezjan. Niech da wam światłe oczy serca, tak byście widzieli, czym jest nadzieja waszego powołania. To światło jest nam dane, żeby zobaczyć, kim jesteśmy w Bogu, dziedzicami Króla, synami i córkami Boga.
Usiąść. Ja nie mówię na cały dzień, bo mamy swoje obowiązki i pracę. Ale czy masz taki czas, żeby usiąść i po prostu być? Po prostu wystawić swoją twarz do słońca i czekać.
Bez poczucia winy, bez poczucia tracenia czasu, bez poczucia oskarżania, bez poczucia żalu. A On będzie sprawiał, że nauczysz się przebaczać, nauczysz się milknąć, nauczysz się odzywać wtedy, kiedy trzeba, z odwagą. Nauczysz się świadczyć, nauczysz się uwielbiać, nauczysz się cierpliwości do swoich dzieci, nauczysz się wdzięczności za każde z nich, nauczysz się przyjmować codzienność, która niesie przeróżne rzeczy. Sami dobrze o tym wiecie. Od słońca po deszcz, burzę, wichurę, tęczę. Takie jest nasze życie codzienne. Mamy brać to światło dla siebie, dla naszych rodzin, dla tych miejsc, gdzie pracujemy, tam, gdzie służymy, tam, gdzie jesteśmy. Mamy to światło wnosić. To przedziwne światło. Ludzie naprawdę się dziwią. Ostatnio na, na czacie tam jakimś klasowym, w mniejszym gronie, kiedy pisaliśmy, no chodziło o to, żeby tam szkoła dalej funkcjonowała i tam, <laughs> nie wiem, czy to któraś tam z mam takich bliższych znajomych w tej klasie, mówi, to niech Aga, Aga prosi, ona ma tam większe chody. A ja mówię, nie dziewczyny, prosić może każdy i chody ma każdy, tylko potrzeba odwagi. I wiecie, nie, nie, nie to mnie ucieszyło, że one powiedziały, że ja mam większe chody, bo naprawdę tak nie uważam, ale że powiedziały i widzą to, że ja w ogóle te chody mam, że ja w ogóle z tym niebem nawiązuję kontakt, że to gdzieś widać. Mamy być widoczni, niekoniecznie pouczać. Kiedy trzeba, może się odezwać. Kiedy trzeba przyjść z dobrym słowem. Kiedy trzeba podnieść kogoś na duchu. Kiedy, kiedy trzeba powiedzieć prawdę. Ale przede wszystkim mamy się napełniać, a to światło będzie. I dzisiaj chcemy uwielbiać Boga w tym kolejnym miesiącu. I w tym, że to światło jest nam dane, to, że możemy się dzisiaj tu spotkać i tego światła nabierać. I się nim napełniać i być taką lampą. I żeby każdy dzień tego listopada był takim dniem, kiedy, kiedy będziemy mogli napełniać się dalej. I już dzisiaj chcemy uwielbiać Boga w każdej tej sytuacji, w każdym dniu, w każdym wydarzeniu, w tym wszystkim, co Bóg już dobrego dla nas przygotował. A każdy dzień jest dobrem, jest darem, jest prezentem od Boga. Czego wam i sobie życzę.